Globalny hook Blitzcranka, wystrzelenie w kosmos, one-shotowanie wieżą. Czy to, cokolwiek to kurwa jest, to tylko początek całej sraki, którą ci dzisiaj pokażę. Kocham Ligę Legend. Żartowałem, ja jej kurwa nienawidzę! No i nieraz pewnie doświadczyliście jakichś bugów typu, że znikają wam skille, że hitbox jest nie taki, jaki powinien być, albo że Poppy przesuwa Barona. Co? Co jest, kur... Okazuje się, że Poppy przed reworkiem miała tak kurwa potężny młot, że potrafiła przesunąć Barona z kokpitu i przesunąć go do samej fontanny. I nie wiem, co Riot miał za problem z tym Baronem, ale nieraz zdarzało się, że jakiś czempion potrafił go przesuwać. Raz to był Blitzcrank, raz to był Warwick, a raz to w ogóle była... No właśnie, kto? Wyobraźcie sobie taką sytuację, że robicie sobie beztrosko Barona, jesteście sami. Dwójka przeciwników tylko żyje. Widzicie Syndrę zza kokpitu Barona. Myślicie, że nic się złego nie wydarzy. No przecież ona tego nie zestiluje. Prawda? W Syndrze rozpoczął się pewien proces myślowy. Po co ma kraść buffa z Barona? Jak można ukraść Barona? I w ten sposób całą grę już żadna drużyna nie była w stanie dotknąć Barona, gdyż się regenerował. I było mnóstwo tego typu bugów. Mnóstwo, a, a to jest tylko początek góry lodowej. No ale chyba też się zgodzicie ze mną, że kiedy wychodzi nowy czempion, niekoniecznie zawsze jest dobrze zakodowany. Najwięcej czempionów to dotyka, kiedy mają dużo interakcji z innymi czempionami. A teraz przypomnijmy sobie, droga klaso, jakie trzy czempiony mają największą interakcję z czempionami. Pierwszy będzie Viego, tak. Drugi Sylas, dobrze klaso. A trzeci? Neeko. I te trzy czempiony, kiedy wychodziły, posiadały niezliczoną ilość bugów, które kurwa nie wiadomo nawet było jak wyjaśnić. Ja nie wiem, jak jest zakodowana liga, ale to, to co widzicie na ekranie, nie powinno mieć troszeczkę miejsca. Zaczniemy od księżniczki zasady trzydziestej czwartej w internecie. Wyobraź sobie, że jesteś na bocie. Spokojnie farmisz swoje miniony. Jest fajna sielanka. Czujesz, że ta gra ma potencjał na bycie dobrą grą. Przychodzi do ciebie dwugłowy wilk z lasu. Myślisz sobie, co on tu kurwa robi? Ja jestem przecież na bocie, a wilki są tam. Patrzycie się na siebie. Aż w pewnym momencie wilk mówi tak. Zamienia się w pierdoloną teraz, ty kurwa cię rozpierdolę! Czemu to jest dlaczego? O co chodzi? O co chodzi? Dlaczego? Dlaczego? Po małym reworku Neeko, Neeko posiadała umiejętność malutkiego zamieniania się w turecika i malutko zadawała damage przez tego tureta, bo auto atakowała po prostu ludzi. Na szczęście ten bug był tylko na P B E i nigdzie więcej, ale strach był pomyśleć, co tam się ogólnie działo z tym turetem. Pan Viego natomiast zyskuje pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o najbardziej zabugowanego czempiona. No ale czy jest co się dziwić? Grasz czempionem, który ma sto sześćdziesiąt osiem kombinacji do zamieniania się w inne czempiony. Musisz każdy z osobna zagrać, zobaczyć, czy są jakieś bugi, naprawić te bugi. Generalnie Viego posiada najwięcej bugów. Jak wpiszesz sobie Viego bug, prawdopodobnie wyskoczy ci trzysta filmów o tym chłopie i nie będę omawiał każdego tego buga, bo tyle ich było, ale omówię na pewno to najciekawsze. Żartuję, wszystkie są kur... ciekawe. Po pierwsze, Bob rozbiórkowniczy Viego. Kolejne. pięć milionów staków na Dark Sealu. Kolejne. dwa miliony movement speeda po auto ataku. Kolejne. Ultra Instinct Viego. Kolejne. One Punch Man Viego. Kolejne. Viego z epilepsją. Kolejne. Viego z R F C Orna. Kolejne. Five Nights at Viego. Kolejne. Viego pod pieniądze. Kolejne. Globalne E-Barda. Kolejne. Stary Aurelion Sol Viego. Kolejne. Okazuje się, że Viego nie tylko styluje czempiona, ale również i grę. Kolejne. Jebać to! Viego Yuumi! Yuumi! Kolejne. Cokolwiek to kurwa już jest z tym Viego, nie? No nie, nie wiem, nawet nie wiem co, nie wiem co mam ci tutaj powiedzieć, nie? Kolejne. To, to, to szczerze, to już przechodzi do, to już przechodzi jakiekolwiek moje oczekiwania, kur... Kolejne. To, to nie powinno mieć kur... miejsca ogólnie. Kolejne. No i najlepszy i najsłynniejszy Viego bug to jak zamieniał się w czempiony i nie miał dosłownie żadnych cooldown. Nie przesłyszeliście się. Chłop się zamieniał w danego czempiona i sobie robił co chciał, klikał ile chciał, many nie tracił, tu masz zemstę kurwa Shurimy. I jest taki Viego, który był zabugowany, no dzisiaj nie widzimy tych bugów, ale co wejdzie nowa postać, co wejdzie kurwa jakaś nowa postać do ligi, a to się rzadko nie dzieje, no to generalnie praktycznie zawsze są jakieś bugi związane z tą postacią i oni za każdym razem nie tylko gdy wprowadzają postać muszą ogarnąć bugi z innymi postaciami, to jeszcze zawsze z Viego i zawsze ten Viego prawdopodobnie gdy wejdzie nowa postać musi być dotykany, ale to oni sami sobie strzelili w kolano, wydając takiego czempiona p***anego. No. Eee, no i co? No i tam ostatni to dałbym Sylasa, nie? No ale on tam, on, on po prostu jest kur... głupi. Lecimy dalej. Czy ty jesteś normalny? Nie, ty nie możesz być normalny. Na Instant Gaming są pojebane przeceny! Zobacz! Czarny mit Wukong na Steamie jest za dwieście pięćdziesiąt złotych, a na Instant Gaming za dwieście pięć oszczędzasz bardzo dużo, nie wiem ile, ale bardzo dużo. Na Instant Gaming jest mnóstwo gierek, mnóstwo doładowań, za taniej możesz doładować. O, giereczka mi wyszła. Możesz kupić doładowanie za sto złotych do PlayStation Store za osiemdziesiąt sześć trzydzieści jeden. To i więcej możecie zobaczyć na Instant Gaming klikając z mojego linku. Jeżeli klikniesz mój link, też mnie wspierasz, bo ja też coś z tego dostaję i ty coś z tego dostajesz. Kocham Instant Gaming, kocham tych ludzi, kocham tą współpracę. Mam nadzieję, że wejdziesz tam na dole, klikniesz sobie tam, co masz kliknąć i będziesz sobie grał w te giereczki, które ci polecam. Zobacz, nawet możesz kupić R P taniej, taniej R P możesz kupić niż możesz mieć R P! Także zapraszam, nie będę was zanudzał. I wracamy z odcineczkiem. Czekaj, muszę zbanować czempiona! Aksa! Teraz porozmawiamy o kosmosie. Czy w lidze jest kosmos? Czy można tam jakoś trafić? Jeżeli grasz w tą grę wystarczająco długo, doskonale wiesz, że nieraz tam człowiek trafił. A jeżeli wystarczająco jeszcze dłużej grasz, jestem pewien, że ty nawet tam trafiłeś. Mi się to zdarzało nieraz, gdzie wyjebało moją postać po prostu gdzieś poza stratosferę i nie miała czym oddychać. Bug, gdzie wyrzuca ci postać maksymalnie do góry, to jest najbardziej częsty bug w grze. I różne są powody, dlaczego to się dzieje. Raz to po prostu jest bug w czempionie, raz po prostu twoja umiejętność podrzucająca posiada mnożnik tysiąc, raz gra ma taki po prostu kaprys i wypierdala jak tą Leonę. Raz jesteś w kosmosie, raz wypierasz kraba w kosmos.
Please help me. Here too much raining.
Podróżujesz przez kosmiczny tunel i nagle jesteś w samym kosmosie znowu. No wydaje mi się, że generalnie najczęstszy bug, który na pewno gdzieś wam się mógł przytrafić, mi się przytrafił nieraz, wam się przytrafił nieraz, na większą, na mniejszą skalę, ale kiedyś istniał bug z K'Sante, oczywiście kiedy był nowy, bo jak wychodzi nowa postać, to się nie da jej zaprogramować, żeby nie było bugów, tak? Po co w ogóle jest P B? I był moment, gdzie Riot nie pomyślał, że Aram jest dosyć malutką mapką i kiedy erkował w ścianę, no wyjdzie generalnie K'Sante przez cały kraj, przez cały świat. I to samo było z Zeri, kiedy kliknęła E na Aramie w stronę fontanny. Klikasz E, jedziesz taką Zeri, mijasz Bydgoszcz, mijasz Radom, mijasz Włochy, mijasz Hiszpanię, mijasz cały świat, mijasz Marsa, mijasz Wenus, mijasz Słońce, mijasz nasz Układ Słoneczny, mijasz naszą galaktykę, mijasz cudzą galaktykę, mijasz gazy płomienne, mijasz multiwszechświat i tak w nieskończoność mijasz. Mijasz jak czas. Nieskończoność. Ale bugi nie zawsze tyczą się nowych czempionów. Czasami po prostu one wchodzą do gry z jakimś patchem, przez jakieś małe zmiany w jakichś skillkach, czasami coś kurwa nie tak się zaprogramuje. I miało to miejsce z naszym pociągiem Tomkiem, z naszym Sionem, który przez pewien okres w lidze potrafił kontrolować swoją erkę tam, gdzie miał kursor. Rozumiecie to? Chłop po prostu miał namierzalną erkę, mógł sobie tym chodzić, jechał w ciebie taki pociąg, omijasz go i chłop po prostu dziewięćdziesiąt stopni skręca. No to widziałeś kiedyś, żeby pociąg tak robił? Widziałeś, żeby pociąg driftował? I ten bug nie był tylko raz, on był chyba z trzy razy w tej lidze i za każdym razem był denerwujący. Aktywowanie go było bardzo proste, wystarczyło odpalić R-kę i kliknąć jakąkolwiek animację na klawiaturze, żeby zaczęła ona działać. Postać zatrzymywała się, robiła animację i mogłeś skręcić w daną stronę i tak działał ten bug. Ale jeżeli już o pociągach mowa, to najmocniej ciągnie w tej lidze, oprócz Gragasa. Ogólnie przyciągania w tej grze często zdarzały się jakieś bugisty. Na przykład kiedyś mogłeś wydłużyć graba Blitzcranka poprzez flashowanie do tyłu. Blitzcrank czasami zdarzało się, że miał globalnego graba, albo na przykład beztrosko sobie biłeś wieżę Warwickiem, aż nagle zdarza się to. Lee Sin kopnął cię w dupę i biedny płaczesz w poduszkę. Często były jakieś bugi, że postać przyciągała się do teleportującej postaci, na przykład Vi do fontanny, albo Leona do Twerki, albo L, albo Leona do R, albo L, albo Leona do Erki Twisted Fate'a, albo Frizoluszek po prostu kliknął Q, kiedy postać cofała i proszę państwa, co tam się działo? Ale Warwick! Warwick jest w przyciąganiu pionierem. Ten skurwel przyciągnie tą swoją szmineczkę do wszystkiego. Teleportujący Shen, teleportująca LeBlanc. No ogólnie Warwick jest w stanie się naprawdę do wszystkiego przylepić. I chyba tak jest kurwa do dzisiaj. Ale też nieraz się zdarzał jakiś hook wielkości mojego fiuta. Swoją drogą, jak już takiego hooka wyciągnąłeś, no to kto by drugi raz nie kliknął, żeby się przyciągnąć. Ale teraz szybkie pytanko, czy zrobiliście kiedyś pentakilla? Jeżeli nie, to w dwa tysiące dwunastym byście nie mieli żadnego problemu, żeby go zrobić. Kojarzycie pana Dariusa? I ikoniczne wideo, część historii Ligi Legend, gdzie przy cofaniu, gdzie kiedyś cofanie dawało wizję i w ostatnim momencie, kiedy klikniesz E Dariusem, kiedy cofasz, cała piąteczka ludków Wlatuje do fontanny i ginie, zdobywając przy tym oczywiście pentakilla. Kurwa, co za czasy, tęsknię za nimi. I często zdarzało się, że ten hook jakoś dziwnie działał, albo w ogóle nie działał, albo gdzieś był działał za, aż za dobrze. A już nie mówiąc o tych wszystkich hitboxach. Postacie, które mają przyciąganie, generalnie widzą postacie jako trzy razy grubsze, mi się wydaje. I mimo że w ciebie to nie trafia, no to wszyscy wiemy, jaki jest werdykt. Kolejna rzecz, jaką trzeba tutaj obgadać, jakie były największe bugi z tym związane, są to statystyki. I statystyki możemy podzielić na różne opcje. Przede wszystkim Ability Haste. Kiedyś był taki bug związany z tym, wiecie, o co chodzi, że nie miało się kompletnie cooldownu. Pamiętam to, jakby to było wczoraj, actually. Składałeś dwa itemki, które dawały Ability Haste'a, coś tam robił, już nie pamiętam dokładnie co, także to nie było wczoraj jednak. Sprzedawałeś się, kupowałeś znowu i mogłeś cieszyć się stuprocentowym Ability Haste'em, ale nie takim jak na treningu. Stuprocentowym. Takim, że nie miałeś nawet klatek animacji. I tam było naprawdę wszystko, tego było od chuj. Jeżeli postać nie miała many, to już w ogóle był winek. No i od początku, no co, no będziemy tutaj przedstawiać jakieś te najlepsze, nie? Ultra Instinct Tryndamere, Bumerangi Gnara, Gnarek co sobie tutaj kopie, kop sobie tutaj, kop sobie tutaj.
Pan i władca zmian czasu.
Mundo co sobie tasaczkami tutaj rzucał. Wieczna Bydgoszcz, nie ma w ogóle k***a opcji, że w ogóle z niej wyjdziesz. Kwaśny deszcz, kwaśny deszcz na baronie, obsrana Riven. Ko! Zapładniacz Gragas, parkour Yasuo i Yasuo z Jujutsu Kaisen.
マジか。領域展開。無料空想。
Zapładniacz Alistar, Rób Salto Kemon, Mur Berliński, Karthus i było tego naprawdę mnóstwo. Jeżeli chcecie zobaczyć tam więcej, to zapraszam do pioniera, pioniera pierdolonych glitchy i bugów w tej grze, czyli Vandirila, wielkiego Polaka, który udaje, że nie jest Polakiem.
Siemka, z tej strony Vandiril, dziś pokażę wam parę tipów do Hwei.
No ale dalej. Z, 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 Kur! <laughs> Co ja gadam? Ze statystykami było wiele problemów, na przykład attack speed. Kumulujący się attack speed to nic nowego, ale przekraczający kur powyżej trzydziestu to coś nie jest już normalne. I było mnóstwo sytuacji, na przykład Kayle, no Belweder, Belweder tu wiele razy już miała takiego buga. No i też był bug z Viego, któremu skumulował się attack speed za każdym razem, kiedy zmieniał się w daną, w inną postać. I napierdzielał strumienikami, strumieniami jakimiś dziwnych autoataków. W attack speedzie jeszcze możemy tutaj podpiąć żabkę, która potrafiła napierdalać jak z karabinu maszynowego. Żartuję, to Neko, ale no generalnie wystarczyło kupić item, który dawał attack speeda, sprzedać go i działo się coś takiego, rozumiesz, kurwa, co to za gra, kurwa, spaghetti code. No i też były takie postacie właśnie jak y, Malphite, który potrafił mieć po, nawet nie wiem, jaka to jest liczba, po przecinku wam powiem, no ale bardzo dużo armora poprzez stakowanie się itemów, które są zbugowane. No i, no i jak wiecie, Malphite ogólnie skaluje się z pancerzem, więc no był dosyć duży, trochę za duży. Troszeczkę, troszeczkę za duży. Tylko ciupink, ociupink. Olaf na przykład potrafił sobie dodać wszystkie statystyki w przeobrzydliwy sposób. Działo się po prostu coś takiego, że był, no, no mógłby zdeptać Cho'Gatha, nie? No. No i też bugi z range'em. No range jest też bardzo często gdzieś tu widziałem. No Zeri, która autoatakuje przez całą mapę, Senna, która po prostu autoatakuje sobie wszystko, co tam chce. No ale czasami niektóre statystyki mogły wywindować tak w dół, że przekraczały poniżej zera i robiły się ujemne statystyki. I na przykład Soraka ujemnym A P, kiedy erkowała, biła swoich sojuszników. Nie przesłyszeliście się. I doprowadzała do tego, że o mało ich nie zabiła. Ale w tej grze również zdarzało się, że mogłeś dolić swojego sojusznika i to nie było czymś dziwnym. Pionierką w tej kwestii była nasza Briar. Często przez jej W takiej odpierało, że nie widziała, kogo bije, że postanowiła napierdalać swoich i jeszcze ich zabijać, dostawać kasę z tego i jeszcze ją wydawać na różne rzeczy w sklepie. No ona jest pojeba. Ale nie tylko ona zabijała, no były bugi z Caitlyn, były bugi nieraz, gdzie mogliśmy zabić swojego sojusznika. Mogliśmy go zabić, nie dość, że mogliśmy go zabić, to dostać za niego pieniądze, shutdowna i jeszcze to wydać kurwa w sklepie. Po czym jeszcze mogliśmy go przywitać w fontannie, mogliśmy powiedzieć mu cześć, jak i zarówno do widzenia i strzelić mu prosto w twarz. I wiecie, i było mnóstwo bugów w Lidze Legend. I mnóstwo ich nie omówiłem. Także w tej sekcji zakończeniowej omówimy jeszcze parę bugów.
Honorable mention.
Jezus Mundus po trzech sekundach zmartwychwstał. Kamienny Darius, co zabija Erką. Okazuje się, że Erka Dravena jest zrobiona z kauczuku i się kurwa odbija. U jednego z graczy na Summoner's Rift zaczął straszyć. Nic nie widział. Tą kulkę Nunu to chyba pamięta każdy. Ogólnie Nunu, jak widać na załączonym obrazku, nie był za dobrze zapisanym programowo czempionem. Każdy chociaż raz miał epilepsję w tej grze. To nawet nie wiem, jak można było coś takiego spierdolić. Szczerze nawet nie wiem, co to przedstawia. To, pra- to generalnie według gry to jest Lux oteksturowana Fiddlestickiem. Nie wiem, co ci mam powiedzieć. Też był kiedyś bug w grze, gdzie mogliśmy zagrać jeden na dziewięć i tworzyły się takie filmiki, gdzie na przykład było dziesięciu tam kęczy się wpierdalało nawzajem. Niam, niam, niam. Żabulek ze zwolnionym tempie, ojejku, jak sobie dyma. Tutaj Thresh tepa się do bazy. Tu jest kurwa jakaś wielka ściana zrobiona z Sylasa. Coś, jakieś, coś się źle przeteksturowało. Briar też była bardzo pobugowanym czempionem, jak wyszła. Złoty smocze. I on chodzi. Wąchająca Briar przeciwników. No i wkradł się też bug, gdzie można było zagrać z swarmowymi postaciami na Summoner's Rifcie. Nie wiem, jak to było zrobione, nie wiem, jak to było możliwe, ale był taki bug. I terroryzowały te postacie. Summoner's Rift, bo zobacz, co tu się kurwa dzieje. I to tyle w tym filmie. W tym filmie bardzo dużo bugów nie było przedstawionych, ale przedstawiłem te najciekawsze dla mnie, nie dla ciebie, dla mnie! Także mam nadzieję, że docenisz ten film, klikając na dole. Po pierwsze subskrybuj, po drugie łapkę w górę, po trzecie komentarz wpiszesz jakiś tam fajny, a po czwarte może dasz jakieś wspieranie. Może dasz jakieś wspieranie, żeby mieć pieniądze, żeby robić dalej, kurwa, te kurwa filmy, może. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał się spodobał i czekajcie na więcej, bo wyjmę z rękawa jeszcze więcej takich fajnych numerków. Kocham was, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia potem! I ja się tutaj z wami żegnam. I ja się tutaj z wami. Co? Żegnam. Co robię tutaj z wami? Żegnam!